Witajcie kochani, ja jestem Patrycja z Intencji Serca i chciałabym Cię serdecznie zaprosić do części pierwszej medytacji doktora Joe Dispenzy, dostrajanie się do nowych potencjałów. Ta medytacja wymaga pewnego przygotowania. Chciałabym, żebyś przygotował, przygotowała sobie kartkę papieru i długopis. Po pierwsze, chciałabym, abyś pomyślał o potencjalnym doświadczeniu, które chciałbyś przyciągnąć do swojego życia. Pamiętaj, że to doświadczenie już istnieje w polu kwantowym, jako energia lub częstotliwość. To do tej energii musisz się dostroić. Pomyśl o tym przez chwilę, co chcesz przyciągnąć do swojego życia. Może to być praca, nowy związek, wakacje, cokolwiek sobie wymyślisz. Skup się na tym przez chwilę. Kiedy już będziesz wiedział, jakie doświadczenie chcesz stworzyć, przypisz mu wielką literę i napisz ją na kartce. Pomyśl o tej literze jako symbolu, który reprezentuje konkretną możliwość w Twoim życiu. Przeniesienie jej na papier jest ważne, ponieważ sam akt pisania aktywuje Twoje pragnienie. Następnie obrysuj ją dwoma falującymi liniami, które będą reprezentować pole elektromagnetyczne, które będziesz musiał wygenerować wokół swojego ciała, aby stworzyć dopasowanie do tego potencjału w kwantum. Teraz po lewej stronie przypisz literze znaczenie, żeby uzyskać jeszcze czystszą intencję. Pomyśl o konkretnych warunkach, które muszą zostać spełnione i wypisz co najmniej cztery z nich. Jedyną rzeczą, której nie powinieneś zapisywać, są ramy czasowe.
Jeśli Twoją intencją jest świetna praca, Twoja lista może wyglądać w następujący sposób. Na przykład zarabianie o sto osiemdziesiąt tysięcy złotych rocznie więcej niż teraz. Kierowanie własnym zespołem świetnych fachowców. Podróżowanie po świecie z wysokim limitem finansowym. A na tej samej kartce po prawej stronie wypisz emocje, które będziesz odczuwał, kiedy się to stanie. Twoja lista może wyglądać tak. Będzie to wdzięczność, wolność, radość, miłość do życia. Pomyśl o tych emocjach, które chcesz odczuwać, jeżeli się to spełni. Cokolwiek to będzie, napisz to. A jeśli wydaje ci się, że nie wiesz, jakie uczucia będą się wiązać z tym doświadczeniem, ponieważ jeszcze go nie przeżyłeś, wtedy spróbuj odczuwać wdzięczność. Działa całkiem dobrze. Wdzięczność jest potężną emocją służącą manifestacji, ponieważ odczuwamy ją zazwyczaj wtedy, gdy coś otrzymujemy. Emocjonalna sygnatura wdzięczności oznacza, że coś już się wydarzyło. Jeśli czujesz wdzięczność lub czujesz się doceniony, twoje ciało jako umysł zaczyna wierzyć, że przyszłość dzieje się teraz. Te różne wypisane przez ciebie emocje stanowią energię. Można powiedzieć, że jest to takie paliwo, które przeniesie twoją intencję. Musisz naprawdę to poczuć. Twoje ciało musi się nauczyć, jak pod względem emocjonalnym będzie wyglądać twoja przyszłość, zanim nastąpi. I naucz się to robić w chwili obecnej. Jeżeli już przygotowałaś sobie wszystko, możesz przejść do części drugiej.